Cześć, witajcie w kolejnym odcinku od Chłopa do Szlachcica. Dzisiaj jestem niestety tylko sam. Znaczy Esfand siedzi ze mną na Discordzie, ale jestem wyciszony, bo Esfand gra w Minecrafta. Oskar poszedł spać, Bartusia nadal nie ma, bo ma problemy z farmingiem, bo znowu aktualizacja wyszła. Także jestem dzisiaj sam. Mm, nagrywamy to dwudziestego, no, dwudziestego trzeciego już grudnia. Eee, chcę do świąt, czyli jeszcze jeden dzień został mi odcinek świąteczny taki nagrać, więc muszę się bardzo spieszyć, dlatego e, żniwa będą tylko jęczmienne, może zobaczy, będzie miks jakichś innych żniw, typu, nie wiem, e, słonecznika, nie, przepraszam, kukurydzy mamy, może będzie w timelapsie jakimś, albo, albo bur, nie, buraków na pewno nie będą, no bo już mamy buraki, no to nie ma co mm, dawać. <clears throat> Albo po prostu znowu nagram taki miks pracy jak ostatnio. Plan mam taki, żeby skosić te dwa pola jęczmienia na sieczkę, dlatego że no po prostu na słomę na razie nie jest nam potrzebna. Mm, przed chwilą miałem, yy, ostatnio miałem przed chwilą taki, taką rozmowę z takim chłopem, z o, C V podał mi, no i prawdopodobnie wbije tutaj niedługo i będzie z nami tutaj grać, bo zawsze się ktoś tu przyda. Źle wykalkulowałem, ale dobra. Yy, tylko te dwa pola skoszę, rzepaku na pewno nie chcę tam nagrywać, bo jedne żniwa zboż wystarczą. Koszę dzisiaj tych Deutschem, bo odpoczywa sobie dzisiaj klasik. Chcę zapytać, jakie saldo mam, skąd mam takie pieniądze. Cena soi jest pięćdziesiąt siedem ton soi, mieliśmy cena była cztery tysiące czterysta. Więc ja nawet się milisekundy nie zastanawiałem. Dlatego za właśnie za buraki dostaliśmy dobre pieniądze, za sorgo. W planach mamy postawić, no właśnie, a mogę powiedzieć w sumie, nowe zwierzęta i produkcję do nich. Nie powiem jeszcze jaką. Mm. Także muszę się szybko spieszyć. No, wydaje mi się, że powinniśmy to ogarnąć, żeby jutro wieczorkiem nagrać, żeby, nie wiem, do drugiej w Wigilię był ten odcineczek nowy, świąteczny. Yy, taki mam zamysł. Jeszcze nie wiem, jak to dokładnie będzie. Właśnie, no jeżeli się wszystko dobrze uda, a może się tak być, to jutro, czyli dwudziestego, nie wiem, może się uda, może nie, nie mówię, albo zobaczycie dwa odcinki, albo timelapse i odcinek, dlatego że mm, Niestety albo stety żegnamy się z jednym z naszych sprzętów. Idzie na emeryturę, w sensie na emeryturę, no idzie na sprzedaż. Czekajcie chwilę, muszę ściszyć sobie dźwięki. Yy, bo ja nie wiem, chyba coś naprawili, że dźwięki są głośniejsze. Yy, głośność pojazdów. O, naprawili dźwięki. O. Mm, siewnik nasz Amazonkę idzie już na sprzedaż. Przyjedzie większy, pod większy traktor. No i tak można po prostu żyć. Co tu jeszcze ciekawego bym powiedział? No, mm, musimy szybko się pośpieszyć. Jeżeli chcemy właśnie, bo mamy podpisaną umowę, że we święta, czyli dwudziestego czwartego przyjedzie do nas nowy nabytek, jeżeli będziemy wszystko mieli jako tako ogarnięte, także trzeba się spiąć i ogarnąć to wszystko. Jeżeli oczywiście we święta chcemy, żeby przyszedł do nas nowy nabytek, albo nowe nabytki. Może być to i to. Nie powiem, może być. Eee, ostatni odcinek to był... Poprzednie dwa odcinki to był miks prac, czyli yy, no, sprzedaż buraków, prace, które nie chciało mi się nagrywać albo były za dużo. Obornik była fajną akcją. Troszeczkę mało odcinków jest nagrywane w danym sezonie, ale wydaje mi się, że nie ma co tak aż bardzo tego nagrywać. Yy, lepiej trochę mniej, a więcej. Yy, bo po prostu nie ma co nagrywać dziesięć razy tego, tej samej jednej akcji, albo tej samej rzeczy, albo bardzo podobnej. No, gospodarstwo nasze się już fajnie rozwija. Pieniądze już jako tako mamy. O kurde, to jest tam jak. Muszę mieć pokaz, żeby było widać, ile nagrywam. Ja też nie chcę, żeby to był jakiś bardzo długi odcinek. To mamy być po prostu żniwa jęczmienne. Jęczmień jako tako fajnie sypie. O, tam właśnie widzicie, stoi yy, no, świąt, świąteczny okres, bo niedługo święta, dosłownie jeden dzień. Już masakra, jak ten czas szybko przeleciał. Mm, bo tu właśnie widzicie naszego fędzika z opryskiwaczem, bo sorgo było yy, opryskiwane. W ogóle powiem tak, że nie wiem, od dwóch dni trochę na zdalnych, bo mamy, jak wiecie, zdalne. To w ciągu dwóch dni tyle zrobiłem w tej na farmingu agra, nie wiem, może dwie, dwie i pół godziny, max trzy. Ale to było takie granie, że nie, nie marnowałem żadnej minuty. Yy, co było pierwsze zrobione? Yy, No co, no to sprzedaż buraków, no wszystko co widzieliście na tym miksie, wszystko zrobione, bo tam jest najdłużej tam jest zeszło się, siewy buraka i kukurydzy. No ten jęczmień to po prostu chwilkę muszę sprawdzić, czy się nagrywa i on nagrywa się sześć minut. Ale ten, no po prostu jak widzę ten zestaw, to po prostu mi się chce od razu grać, nie? W ogóle dzisiaj wyszła kolejna aktualizacja, nie wiem czy ona coś w ogóle zmieniła, dodała. Ale jak to się mówi, z farmingiem nie ma co w ogóle dyskutować. Na pewno może być tak, że jutro na odcinku na pewno będzie nas trójka. Czy zobaczymy Bartusza, czy już ogarnie wszystko, bo już kod rzepaczki wozić. To jest to odpoczynek już. Mm, niestety do mnie monitor nie przywiózł, ale przyjedzie kiedyś indziej. Może się go kupię w następnym roku, nie ma co też kupować sprzętu, ale na pewno zobaczę, będę miał fajny monitor. Mm, Bartusz, jak może się uda mu wbić, albo złoży życzenia, albo po prostu zrobię tak jak na Mikołaj, że cała nasza ekipa składa. Nie wiem, co jeszcze się wymyśli. Ale dobrze, że jeszcze... Dobrze, że... O, o kur... Jasny gwint. A, przyczepa troszeczkę wyrównałem. Co tobie jeszcze mógłbym powiedzieć? Albo przynajmniej śnieg, bo w realnym życiu, wow, w Polsce jakoś taki minimalny jest, ale jakby w farmingu był śnieg na święta, byłoby fajnie. Dobra, idziemy dalej. Sypię chwilę, muszę się napić troszeczkę. Tak, nagrywanie samemu to nie pamiętam, jak ostatnio co samemu nagrywałem. I to samemu, samemu nie chodzi mi o jakieś poradniki. Chyba ostatni odcinek, który nagrywałem samemu, to wydaje mi się, że to nie był przypadkiem zbrodna wtedy, jak obornik woziłem? No to może być chyba ostatni, tak mi się wydaje. A nie, z tej serii, która nie wyszła, nie wypaliła, no to to był ostatni. A nie, ale a to był skip, no to, to, to był ostatni. Mamy do skończenia. Że muszę jeszcze, czyli widzicie jaka godzina. A nie wiem, czy nie wejdę jeszcze na M C Minecrafcika się chwilę pograć. Więc ja muszę szybko się spieszyć, żeby jeszcze w rzepaki wjechać i żeby teraz rzepaku tu skosić. Żeby jutro, czyli dwudziestego trzeciego jak najmniej było pracy, żeby mógł to nagrać dwudziestego czwartego. Albo zrobię taki myk, możliwe, że się taki myk zrobi, że po prostu... Mm, albo nie będę mówił, taki, jest taki jeden myk do zrobienia, myślimy, jakby nam się nie udało, nie? To mamy taki myk, który byśmy mogli w sumie zrobić.
Ładowujemy pierwszy zestaw przyczepki. Czy dziewiętnastka jeszcze będzie na kanale, bo coś będzie, nie wiem. Myślę, żeby trzydziestego grudnia możliwe, że nagram odcinek z dziewiętnastki na pożegnanie, taki timelapse, jak sprzedajemy w większości rzeczy, w sensie jak ja sprzedaję. Nie wiem, jak chłopacy, może ktoś z nich nagra, może nie, to już nie, nie wnikam. Ale na pewno coś takie coś, yy, na pewno takie coś, no Maciek, brawo ty, o pełna przyczepność pierwsza. No co to jest? Także coś możliwe, że będzie. Podsumowanie, przepraszam, serii na Wysokim Brodnie. Dobra, jedziemy dalej. To może być chyba jednak krótszy odcinek. Szkoda, że jeden odcinek nie wrzuciłem na kanał, bo to był fajny z gnojówki. I z... No bo mało żniw w ogóle i... Bo co było, co było za żniwa nagrywane? Czekajcie, bo... Nie ma co marnować. Bo wszystko drogie jest. Yy... Żniwa jakie to miałem, no to wtedy było sorgo nagrywane. Nie, przepraszam, rzepak. Sorgo to jest pierwsza na tamtym polu. Dobra, to jeszcze chyba jeden przejazd albo dwa. W ogóle ta tekstura jęczmienia, nie wiem czy to już mówię, jest przepiękna. To tu będzie siane najprawdopodobniej, chociaż nie ma, nie wiem. To też dużo się zmienia w tych polach za domem. Bo jedna będzie przygotowana, znaczy mamy taki plan, tak jak na przykład pole number czterdzieści sześć, ej, czterdzieści jeden, przepraszam. I jest przygotowane sorgo tam jest, ale ono jest do świn. Tylko. I wyłącznie do świn. O, wezmę to chyba na raz, nie, nie wezmę. Ale dużo miaku do zrobienia, jasny git. To się wyrobię? Może się jakimś cudem wyrobię. To pole jest mniejsze, ale jest tam tyle kręcenia. O. Cały odcinek ze żniw, nie wiem czy taki był. Wszystko robimy na sieczkę. Nowe nabytki, które pojawią się najprawdopodobniej to będą, nie mówię o sprzęcie, który przyjedzie, ale powiem tak, że będzie grube nowe nabytki. Ile sprzętu przyjedzie? No, możliwe, że dwa albo trzy nawet maszyny. Jedno to chyba powiedziałem, że będzie coś. O, aż mi wrażenie coś napisał. Ludzie do mnie piszą.
Dobra. Ale gęsty jest ten jęczmień. Tekstura jęczmienia po prostu jest przekozacka. Jak pszenica chyba wygląda, nie wiem czy w ogóle w tym farmingu pszenicę miałem. Serwer już ma sześćdziesiąt moto, Boże, motogodzin. Jebłoby mi w łeb. Yy, godzin. To nie jest mało, to nie jest dużo, ale znam, którzy mają więcej. My tu gramy po prostu w czysto fajny, to jest seria rozwojowa, tak? To nie jest seria, żeby tryhardować, żeby jak najszybciej się rozwinąć, tylko rozwinąć się w dobrym, odpowiednim momencie, nie? Dobra, nie wiem czemu mi jak do, do końca tego nie zbieram, po prostu to jest hit, no, muszę na drodze wykręcić. O jasne. Mody już jako tako fajnie wychodzą. Aha, tego mi nie chce zabrać. Dobra, kisty. Brakuje jeszcze troszeczkę mm, jakiś obór albo czegoś. A tak to już jest git. Nie no, powinienem to... Nie wiem, o kurde, to znowu jest. W ogóle na odcinku chyba ani razu nie było Valtra, nie? Albo jak była, to raz. Od Bartusia Valtra. Claas jest od Dawida. Dawida Sosatflya. Dawno nie było go. Krzysiek wbił wtedy, no pograł chwilę, pomógł w akcji burakach, w żniwach, w odbiorze. Yy, przypominam, że za tydzień w piątek właśnie, będzie też jeszcze przypominane, yy, nie wiem w której godzinie będzie live u Esmana, sylwestrowy, jak to tradycji, tradycja musi być. Będzie live hard, hard, ja pierdolę, no. Będzie live. Yy, no i będzie ciekawie na Sylwestra, jak to w tamtym roku też było ciekawie. Jedziemy dalej, to robotki już no. O. Czekajcie. Te ceny są takie popierdzielone, yy, taką dam lifehacka, albo nie wiem, dam, może dam lifehack. Yy, jak widzicie, że cena idzie w dół, to jest tak, nie wiem czy to nie jest naprawili, a jeżeli to nie jest naprawione, jak widzicie, że cena idzie w dół, że jest na spadku, jest czerwona, przyspieszcie, przyspieszcie czas. U mnie było na spadku cztery trzysta osiemdziesiąt soja, na cztery prawie pięćset dała, także no. To wiele wyjaśnia, nie? No giga maszyn. W ogóle gruberowanie było mało, ale to się zmieni w kolejnym sezonie. Nie ma co nagrywać z tych serii, bo wiecie, aż tak dużo szybów nie mam. Kurde. A, no super, jeszcze się zawiesiłem. A mam to tak, a też, jak to się mówi, mm, mój internet nie jest zbyt dobry, jeszcze nie mam światłowodu. Nie wiem, kiedy go podłączę, oby jak najszybciej. Do skoszenia zostały rzepaki. Yy, Do skoszenia został właśnie rzepak, sorgo oraz oraz, oraz e, buraki, kukurydza na ziarko. Kukurydza na ziarko będzie ciekawa akcja. Dobra, idziemy. Czy jestem to w stanie wziąć na jeden zbiornik? Może jakimś cudem się uda. Nie wiem, przepiękny jest ten kombajn, już osiem i pół motogodziny ma. Klasik teraz właśnie odpoczywa. Na klasika przyjdzie pora znowu. Ile mam, przepraszam, że chodzę? szesnaście minut. Dobra, radę się sypać. Trochę żenia to było. Możliwe, a co tak bądź się bo się zamyśliłem trochę. Eee, możliwe, że w Sylwe... Boże, w Sylwestra, no, kurde, w Sylwestrze myślę, nie? Żeby święta, zobaczcie, dwudziestego czwartego dwa odcinki. Najprawdopodobniej, jak się nic nie zmieni. Myślałem, żeby to jutro na dwa było, ale stwierdziłem, że nie ma co przemęczać się. Dobra, idziemy to dwa przejazdy skończyć i fajnie. No sypo, coś tu sypo, nie? Także będą dwa odcinki, najprawdopodobniej jeden to będzie właśnie, no a powiem to ostatni się starszym silnikiem. Przyjazd nowego, no i creme de la creme to będzie ten najważniejszy odcinek. Nie wiem, gdzie będzie coś siano, ale na pewno będzie coś siano.
Możliwe, że ostatnio go się to będzie pszenicy. W rzepaku nie, bo do rzepaku mam większy sprzęt. Gdzie byśmy tą pszenicę kurczaczki mogli zasiać? Yy, jeżeli się dobrze uda, to może po kukurydzy? Ale Jezus Maria. Zbiór kukurydzy jest w październiku cały, a siew jęczmienia jest do połowy października. Czyli, czyli na pewno tam, gdzie była kukurydza, to zobaczycie. Możliwe, że w timelapse to szybkim będzie, będzie siew. A nie, bo to kolejna akcja w tamtym polu. Kurde blade. Hmm. Chyba że się chłopakami kupimy jakieś jedno pole jeszcze i... No dobra, no nieważne, never mind. Nie myślmy o tym, na pewno będzie odcinek z... Z, z, z ostatnich siewów w tym zestawem się go sprzeda. Dobra. Będę to nie wpadło. Także do zobaczenia no, w świątecznym, czy dwudziestego czwartego, czyli w Wigilię. Do zobaczenia, będą najprawdopodobniej dwa odcinki. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już w piątek. Do następnego, trzymajcie się, cześć.